Pamiętniki Eliany Herlighet. Prolog. Kiedyś, kiedyś było inaczej. Zawsze opiekowała się mną moja mama, ojca zaś prawie nigdy nie było w domu. Zajmował się handlem. Choć mama została zmuszona do małżeństwa, była pogodną i troskliwą kobietą. Niewiele jednak wiadomo mi o jej rodzinie. Wiem tylko, że pochodziła z rodu Letisto. Niestety nic nie trwa wiecznie. Matka nagle zachorowała i zmarła w ciągu 2 dni. Ja zaś zostałam zupełnie sama. No, może nie do końca. Był przecież jeszcze mój kochany ojciec, który niestety wrócił z wyprawy handlowej i w pierwszej kolejności postanowił przedstawić mi niejakiego Dante z rodu Revs, który był synem partnera biznesowego mojego ojca. Sprowadził go w oczywistym celu. Połączenie rodów. Nie chciałam się zgodzić, jednak ojciec nigdy nie ustępuje. Choć Dante wydawał się być dobry, w jego oczach również widziałam strach i niepewność. Kiedy tylko chłopak wyszedł, próbowałam wytłumaczyć ojcu, że nie chcę wychodzić za mąż. Nie słuchał mnie. Mocno się pokłóciliśmy, co skończyło się na spoliczkowaniu mnie. Nie było żadnego pola do sprzeciwu, żadnego pola do dyskusji. Wiedząc, że nie mam innego wyboru, po prostu uciekłam. Dzień był chłodny, na szczęście jednak nie padał deszcz. Jeszcze tylko tego by mi brakowało, bym oprócz wychłodzenia organizmu była jeszcze przemoczona. Jakby fakt podróżowania przez ciemny las nie był dostatecznym utrudnieniem. Nazywam się Eliana Herlighet i mam 19 lat, 1,50 m wzrostu, rude włosy i niebieskie oczy. Wprawne oko szybko wychwyciłoby moje szlacheckie pochodzenie. Już czwarty dzień przedzierałam się przez te chaszcze. Jadłam jedynie korzonki i napotkane owoce, zapijając te niezbyt bogate posiłki wodą z nielicznych strumieni. Byłam już bardzo osłabiona, jednak na tyle zdeterminowana, by wciąż stawiać kolejne kroki. Zbyt dobrze pamiętałam wydarzenia tamtego dnia, dlatego też wciąż kroczyłam naprzód, nie oglądając się za siebie. Choć zabrałam ze sobą trochę pieniędzy, wiedziałam, że obecnie nie przyniosą mi pożytku. Właściwie nigdy nie opuszczałam rodzinnego przybytku. Wyjątek stanowiły wyprawy do domu dziadka, jednak te odbywały się w karocy, gdzie wygodnie i pod kontrolą przemieszczałam się z punktu A do punktu B.
Ojciec nałogowo zajęty pracą, choć prawie nigdy nie wracał do domu, gromadził tam część swojego bogactwa, które było dostępne zarówno dla mojej matki, jak i dla mnie. Nie mogłam narzekać na niedostatek. Pomimo tego nie czułam się szczęśliwa. Po moim zniknięciu ojciec zapewne bardziej zmartwił się niemożnością wywiązania się z umowy o małżeństwie, niżeli o moje bezpieczeństwo. Teraz jednak głód i strach były moim towarzystwem. Miałam nadzieję, że szybko dotrę do jakiejś mieściny, gdzie będę mogła zacząć nowe życie. Ale właściwie czym ja się niby zajmę, jak już tam dotrę? Pieniądze nie pojawią się z powietrza, a jedzenia i noclegu nie dostanę za darmo. Głowa rozbolała mnie od rozmyślania nad tym wszystkim. Mimo wszystko cieszyłam się, że jeszcze nic złego mnie nie spotkało. Z jednej strony byłam zadowolona, że wyrwałam się z tego syfu, z drugiej jednak przeklinałam się za lekkomyślność. Las zdawał się wysysać ze mnie ciepło. Powinnam była lepiej się ubrać, zanim wyszłam. Przez chwilę wydawało mi się, że w oddali słyszę wycie wilków. Serce przyspieszyło, a w głowie zapanował mętlik. Gdzie były drapieżniki? W którą stronę powinnam uciekać? Co się teraz stanie? Wszystkie te pytania odbijały się w mojej głowie echem. Niepokój narastał, jednak największy lęk wzbudziły we mnie nagle zasłyszane odgłosy walki na miecze. Zagrożenie mogło nadejść z każdej strony. Poczułam, jak delikatny pot wywołany strachem pojawia się na moim czole. Odgłosy walki oznaczały, że ktoś tam jest. Co jeśli to inna rasa, albo wrogowie, złodzieje, czy coś jeszcze gorszego? Nie wiedziałam, co powinnam zrobić. Może zbadałabym sytuację z ukrycia. Przecież jeśli nikt mnie nie zobaczy, nic złego się nie stanie, prawda? A może odnajdę tam pomoc? Mimo ogarniającego mnie strachu postanowiłam zbliżyć się. Założyłam, że przecież nikt mnie nie zauważy w ferworze walki. Moim oczom ukazał się dość nieciekawy widok. Trzech poszukiwaczy przygód stawiało czoła grupie składającej się z 10 bandytów. Walka była wybitnie niewyrównana, a jej finał bardzo łatwy do przewidzenia. Tak oto po niecałych 15 minutach stałam się świadkiem potrójnego morderstwa. Bandyci przeszukiwali ciała przez jakiś czas, po czym odeszli. Nie byłam przyzwyczajona do takiego widoku. Nie chciałam spoglądać w stronę ciał. Bałam się jednak poruszyć, jeszcze na długo po ich odejściu. Moje nadzieje na pomoc odeszły wraz z duszami martwych wojowników. Na domiar złego bandyci nadal mogli gdzieś tu być.
Zdawałam sobie sprawę, że nie miałabym najmniejszych szans z jakimkolwiek przeciwnikiem. Byłam jedynie szlachcianką. Miałam wątłe ciało, a obecnie byłam jeszcze wygłodzona. Co niby mogłabym zrobić? Nie mogłam jednak leżeć tak bez końca. Nie mogłam się zatrzymywać. Musiałam odnaleźć ludzi, miasto, wieś, cokolwiek. Wtem usłyszałam szelest liści. Szelest dobiegał z pobliskich krzaków, zaledwie 7 metrów od miejsca, w którym obecnie się znajdowałam. Szlag by to trafił. To mogło być wszystko. Pozostałam na miejscu, licząc, że to coś mnie nie zobaczy, nie usłyszy. Z drugiej strony byłam po prostu ciekawa. Może ktoś też skrył się przed bandytami. Stare przysłowie znów okazało się ponadczasowe. Ciekawość to pierwszy stopień do piekła. Moim piekłem okazał się być młody rabuś, który niespodziewanie wypadł z krzaków. Mężczyzna z impetem kopnął mnie w brzuch, a potem w nogę. Na szczęście niczego mi nie złamano. Byłam przerażona. Szybko rozejrzałam się po otoczeniu w poszukiwaniu kija, kamienia czy czegokolwiek, co mogłoby posłużyć mi za broń. Cokolwiek, co mogłoby zwiększyć moje szanse na przeżycie. Bezskutecznie. Napastnik skierował ostrze swojego miecza w moją stronę. Wtedy dopiero poświęciłam chwilę, by faktycznie mu się przyjrzeć i... Na bogów! Dlaczego w taki ziąb ten chłop biega z gołą klatą? Na głowie miał hełm, posiadał jakiś naramiennik, spodnie, buty, ale gdzie jego odzienie na górną część ciała? Czyżby stracił podczas walki? Ale wtedy też by stracił naramiennik.
Lepiej miej przy sobie coś cennego.
Odezwał się, spoglądając na mnie z góry.
W przeciwnym razie skończysz znacznie gorzej niż tamta trójka. <laughs>
Zarechotał obrzydliwie. Poczekaj! Wrzasnęłam, odwracając się na plecy. Ledwo zbierałam oddech. Czułam, jak do oczu zaczynają napływać łzy. W duszy przeklinałam ten dzień i decyzję o ucieczce. To nie tak miało być. Miałam nadzieję, że napastnik nie wiedział o moim pochodzeniu. Mógłby szantażować mojego ojca dla okupu, a ten zapewne wykupiłby mnie jedynie w celu wypełnienia umowy. Czego chcesz? Spytałam cicho. Proszę, nie mam nawet jak się bronić. Wygrałeś. Oddam ci wszystko, co mam. Zapłakana próbowałam jakoś wybrnąć z sytuacji. Właściwie wiedziałam, że ten mógł po prostu mnie zabić i zabrać wszystko. Gdyby zaś chciał sprzedać mnie do niewoli, nie tak miała wyglądać moja przyszłość. Miałam zacząć swoje życie jako żebraczka lub niewolnica? I co? Do kogo wtedy trafię? Co wtedy ze mną będzie? Czarne myśli wszystkie naraz przepełniły mój umysł w ułamku sekund, doprowadzając do bólu głowy.
Ile warte jest twoje życie?
Przyłożył czubek ostrza do mojego gardła.
Ile dasz, by je zachować?
Mam przy sobie trochę pieniędzy. Spoglądałam na zimną stal, która w każdej chwili mogła zakończyć moje życie. Może nie wiedział, kim jestem. Nie musiałam przecież mówić. Gorzej, jeśli wiedział, a mnie sprawdzał. Nie wiem, co jeszcze mogłabym dać. Bandyta zaczął nieznacznie jeździć ostrzem po mojej szyi, robiąc w ten sposób drobne nacięcie. Poczułam, jak z delikatnej rany wypływa drobna stróżka krwi. Nie ważyłam się jednak drgnąć. Rabuś cofnął się o dwa kroki, spoglądając na mnie przez chwilę, jakby chcąc nacieszyć się moim przerażeniem i cierpieniem. Tępy trzask. Mężczyzna upadł ogłuszony na ziemię, podczas gdy obok niego potoczył się sporej wielkości kamień. Spojrzałam w stronę, z której nadleciał pocisk wybawienia. Między drzewami stała grupa pięciu wojowników w intrygująco wyglądających zbrojach. Choć zbroje poszczególnych rycerzy różniły się, wszyscy posiadali identyczne niebieskie peleryny z dziwnym herbem. Zdawało się, że przypominał on kwiat? Chyba już kiedyś widziałam ten symbol. Może mój ojciec robił z nimi kiedyś jakieś interesy? Nieważne. Prawdopodobnie właśnie zostałam ocalona przed losem znacznie gorszym niż obrabowanie.
Niczego nie musisz mu dawać.
Powiedział jeden z wojowników, podchodząc do mnie. Miałam wrażenie, że bił od niego blask, kiedy uklęknął przede mną na jednym kolanie, zdjął rękawice i wyciągnął ku mnie dłoń.
Nic ci nie zrobił?
Przez chwilę nie mogłam uwierzyć w swoje szczęście. Szybkim ruchem ręki otarłam łzy, drugą zaś podałam mężczyźnie. Jego łagodna twarz spoglądała na mnie z wyraźną troską. Brązowe włosy miał delikatnie rozwiane, choć widać było, że każdy z nich był zadbany. Dziękuję. Czułam, jak delikatnie zapiekły mnie policzki. Nie wiem, co by się ze mną stało, gdyby nie wy. Choć nadal jeszcze nie uspokoiłam wszystkich emocji, które mną targały, przywołałam uśmiech na twarz, starając się wyrazić w ten sposób swoją wdzięczność. Kawałek dalej zginęło kilkoro ludzi przez takich jak on. Wskazałam głową kierunek poprzedniej walki. Mężczyzna odwrócił się do towarzyszy.
Garmon! Weź Dordona i odnajdźcie ciała. Należy zadbać o pochówek tych nieszczęśników. Werwan, przygotuj wóz i konie. Hario, zwiąż tego bandytę. Może czegoś się od niego dowiemy.
Po wydaniu rozkazów mężczyzna powrócił do mnie wzrokiem.
Me imię Alan. Jestem członkiem zakonu Białej Lilii. Jeśli mogę pomóc w czymś jeszcze, powiedz.
Wyciągnął z torby jedwabną chusteczkę, po czym delikatnie dołożył ją do rany na mojej szyi.
Ktoś będzie musiał to obejrzeć.
To nic wielkiego, odpowiedziałam, przyglądając się jego zachowaniu. Onieśmielała mnie ta troska. Czułam się odpowiedzialna za tą sytuację i nie chciałam sprawiać więcej problemów. To nic wielkiego. Przepraszam, że nie potrafiłam poradzić sobie sama.
Co robiłaś sama w lesie? To nie jest miejsce dla panien w twoim wieku. Zgubiłaś się?
Poszukuję lepszego losu, odpowiedziałam, nie chcąc przyznawać, że uciekłam z domu, nie mając większego planu.
Jeżeli chcesz, możemy cię eskortować do miasta lub przenocować w naszej siedzibie. Moi towarzysze powinni już wszystko dawno przygotować. Możemy ruszać niebawem.
To byłoby niezmiernie pomocne. Nie kryłam swojej radości na propozycję, która tutaj padła. Może szczęście jednak całkowicie mnie nie opuściło? Alan pomógł mi wstać, po czym zaprowadził do zaprzężonego w dwa konie wozu, na którym widniały sylwetki nakryte białymi płótnami. Alan wyraźnie nie mówił o pochówku tych osób na pokaz. Obok leżał związany bandyta, który był sprawcą napaści. Na szczęście dalej był nieprzytomny. Postarałam się wsiąść do wozu tak, by nie naruszyć ciał zabitych nieszczęśników. Może nie były to najlepsze warunki podróży, jednak chciałam jak najszybciej znaleźć się w objęciach cywilizacji. Koła wozu zaczęły się toczyć. Powoli zapadał zmrok, a przenikliwy chłód był już nie do zniesienia. Nie była to złota jesień, o której śpiewają bardowie, raczej bezśnieżny wstęp do okrutnej zimy. O tej porze nikogo normalnego na leśnych ścieżkach już nie było. Zdawało się, że nawet dzika zwierzyna wolała schować się do swych kryjówek zamiast wychodzić na żer. Po około godzinie wędrówki wóz znalazł się na ulicach miasta zwanego Walford. Paladyni odeskortowali mnie zgodnie z obietnicą. Zsiadłam więc z powozu i po krótkim pożegnaniu odprowadziłam wzrokiem oddalający się wóz. Tak właśnie zaczęła się moja przygoda.